Mecz przegrany w pierwszej połowie, co z tego, że goniliśmy w czwartej kwarcie, próbowaliśmy coś wyszarpać. Wiadomo, że zespół z Gdyni już był bardziej rozluźniony bardziej, ale próbowaliśmy, no nie udało nam się. Ja powtarzam, mecz przegraliśmy w pierwszej połowie. No nie może być tak, że przegrywamy różnicą 25 punktów pierwszą połowę i chcemy tutaj walczyć i coś osiągnąć.
Na pewno pierwsza połowa w naszym wykonaniu była dużo lepsza. W drugiej Start rzucił się na nas, starali się w każdej akcji nas podwajać, troszkę chaosu wprowadzili, nie potrafiliśmy sobie z tym poradzić. Całe szczęście, że w odpowiednim momencie dobrze zareagowaliśmy i wyszliśmy zwycięsko z tego pojedynku.
To był, jak każdy mecz jest bardzo trudny, ale czy po pierwszej połowie nadal czuliście presję, że możecie jeszcze ten przegrać? Czuliście to?
No, mecz zawsze składa się z dwóch połów, więc na pewno wiedzieliśmy o tym, że Start się nie położy i będzie walczył do końca o pierwsze zwycięstwo w lidze i tak też było. No, dobrze, że wytrzymaliśmy ten napór i dowieźliśmy zwycięstwo do końca.